Ostatnio na streamie dostałem wiadomość od jednego z widza, czy chciałbym się zabawić. Nie chodziło mu o propozycję seksualną, a zrobienie jego questa, jego autorstwa. Wysłał mi parcel na nowego paladyna i powiedział miłej zabawy. Także dzisiaj w odcinku weźmiemy się za tego questa. Ja tylko przeczytałem początkowy list, żeby zobaczyć, czy to w ogóle ma to ręce i nogi i stwierdziłem, że zrobię to poza streamem. A zrobię to poza streamem, ponieważ nie chciałbym podpowiedzi widzów, nie chciałbym, żeby też widzowie, nie wiem, jacyś zalogowani ludzie na Secure czy coś tam przeszkadzali czy coś. Zrobimy to sobie tutaj na filmie, zobaczymy, o co z tym chodzi, no i zobaczmy, co jest w liście. Halo, halo Mietku, halo, halo Franku, halo, halo Tibia. Witaj, szlachetny paladynie na świecie Secura. Nasz lud jest bardzo ucieszony, że na ich świat stąpił bohater, który poprowadzi nas do ich zwycięstwa. Nawet Rukstejerzy zajebali statek Yasirowi, aby śledzić twoje poczynania. Na pewno słyszałeś o niektórych tibijskich legendach, jak Mateusz Dragon Wielki, czy też Seromontis. Masz niezwykłą okazję, aby nie być porównanym do nich, a stworzyć własną legendę. Jeśli jesteś zainteresowany, musisz wykonać kilka misji, aby zbudować własny pomnik, ale też poczuć klimat dawnych lat. Zasady będą opisane w każdym z plecaków. Kolejność wykonywania ich to brązowy, czerwony, żółty, pomarańczowy. Czyli są nawet ułożone w tym parcelu w taki sposób. Ok, mamy drugi list. List, w którym opisane są ogólne zasady dla lepszych odczuć podczas budowania swojej legendy. Najlepiej nie robić tego podczas streama lub staraj się nie używać za bardzo pomocy widzów. Ok, to mamy wykreślone. Podczas wykonywania dozwolone jest używanie tylko przedmiotów z plecaka lub tych, które znajdziesz podczas swojej przygody. W Brocade Backpacku znajdziesz przedmioty, z których możesz korzystać, chyba że regulamin misji tego zabrania. Czas wykonania na zadania jest nieograniczony. Jeśli akceptujesz zasady, to życzę miłej zabawy. To moi drodzy, otwórzmy sobie w takim razie backpack Brocade'a i to są przedmioty, których mogę używać. Ok, mamy tutaj health potiony, thunderki, manasy, ok. I rozpocznijmy sobie w takim razie pierwszą misję na <laughs> zbudowanie tibijskiej legendy. Let's go! W pierwszej misji musisz pokonać postrachy tibijskich graczy, używając tylko tych przedmiotów. Musisz pokonać 1. Demon. Przy demonie nie możesz używać czarów atakujących i run. Hydra. Nie możesz używać czarów atakujących runy. Dozwolone... <clears throat> A, nie mogę używać czarów atakujących, ale runy są dozwolone, ale nie SD-ki oraz i sikle. Oraz Behemoth, nie możesz używać czarów atakujących, runy dozwolone, ale nie SD, no to tak samo. I 5 demon szkieletonów. No to zrobimy sobie tak, że pójdziemy sobie najpierw na demona, wszystko sobie zaznaczymy w sumie z Będziemy sobie to odznaczać na samym początku. W sensie tak po kolei, żeby nie było. Okej, co my tu jeszcze mamy? Kamienie, life ringi, tarcza. Okej, w porządku. No to co, to jak demon, to chyba na Edron, co? Chyba tak będzie najbardziej kultowo. No, ciekawy jestem, ile z tego kamienia tam wejdzie. Jestem ciekawy, czy z tego kamienia w ogóle uda się pokonać. Ja to bym się starał robić tak, żeby w ogóle tych run nie używać, tylko z samego kamienia w czosnek uderzyć. W sumie ten sankaczerki chyba też nie powinienem używać. Mamy life ringa. W sumie gdzieś tutaj po drodze na tego demona możemy 5 DS-ów ubić. Mamy też tutaj Behe Questa, chociaż nie wiem, czy na Liberty Buy nie byłoby szybciej na tego Behemota. Chociaż tak szczerze mówiąc, myślę, że na Behe, Yalahar oraz Hydra też na Yalahar jest tam na tym Zoquarter. Tam macie, jest jedna Wyrma, chyba jedna Hydra, jeden Dragon Lord, jeden Behemoth, chyba w ten sposób bym to zrobił, więc pójdziemy sobie na Yalahar zbić resztę. Ja tylko zobaczę, mamy tak, te DS-y po drodze, Behe, Hydra, Demon. Dobra, to tutaj o, okej, na hita za 400 z kamienia. <laughs> Tylko czekaj, bo tutaj jest, zobacz, DS to taki w połowie. No to powiem wam, że na hita DS-y 3. Jak ja będę tak bić w demony, wiadomo, że demony mają trochę więcej, demony mają troszkę więcej obrony, tak, tego defa, więc może być trudniej, ale za 400 z kamienia. Dobra, to ja sobie odhaczę DS-y, Done. No chuj, no chcę swój pomnik zbudować, nie? Dobrze by było. Zobaczymy, jak ten demon pójdzie. Swoją drogą zwróćcie uwagę, jak to szybko chodzi. Zobacz, jak on biega. Że to jest Formuła 1 bez mounta, nie? Formuła 1 bez mounta. Dobra, idziemy na demona. Zobaczmy, co to będzie. Za ile on uderzy. No, aha, bo ja mam te kliknięte. 340, 350. Okej. Tutaj raczej na samej eksurce będę lecieć. 430 w krytyku, no nie. To tu nawet nie trzeba, stary, nic używać, nie? Tu totalnie nie trzeba ani jednej runy. Po prostu delektujmy się, jak ten demon pada od kamieni. Life ringa mogę sobie nałożyć. Dobrze, eksurę mogę mieć, nie? To też jest spoko. Zaraz będzie yellowka. Jak już demon pójdzie, to myślę, że Behemoth czy Hydra to tym bardziej pójdzie. Chyba demon jest najcięższy z tego wszystkiego, nie? Zobacz, jak to idziesz. To jest kosa. Patrz, czarmy nawet weszły. Ej, przepraszam, mam nadzieję, że nie... <laughs> Mam nadzieję, że tego challenge'a właśnie nie spierdoliłem, bo ja sobie na Fairwayu tam troszkę biegałem i akurat Freeza podpiąłem. No ale to mam nadzieję, że tutaj przymkniecie, przymrużycie na to oko. Zobacz, za ładne hity za 500. No niestety, no demon tutaj no nie sprawia nam żadnego kłopotu. Wracamy oczywiście, zobacz. Szybko sobie wracamy. DS-y ubite, demon ubity. Za chwilę będzie pierwszy quest zrobiony. Miejmy nadzieję, że będzie reszta questów no, również w miarę taka szybka, żeby tutaj też odcinek nie wyszedł, wiesz co, godzinny, nie? Chociaż dla niektórych to może być Taki trochę klimat faktu paka, nie? Dobra, ubiję jeszcze jednego. O, w razie gdybym tam przez przypadek 4 uderzył. Czasem może mi to umknąć. No i co, moi drodzy, kierujemy się na Yalahar. Za chwilę kończymy pierwszego questa. Będziemy mieć jeszcze 3. Zobaczymy, co tam nam przyniesie ten tibijski los. No i dobra, moi drodzy, no jesteśmy na Yalahar i pójdziemy tutaj. A to było tu? Chyba było tutaj, nie? Tu jest GS, to nie. O, tu jest Hydra. Tu pójdziemy sobie na Hydrę. Pokaż tą Hydrę. Okej. Wow, 504 w krytyku. No to mi się podoba. To pójdzie jeszcze łatwiej, człowieku, jak ten, nie? Jak demon. No nie, no to powiem wam, że sam w sobie bazowy damage takiego Hara jest tak przeogromny, że no na spokojnie idzie uderzać z kamieni po 500. W ogóle kto to widział? Stary, przecież to nawet osoby, które kiedyś grały w Tibie, to przecież skillowały na tych kamieniach, wiedzą, jak to jest, wiedzą, o co chodzi, że tam hity po 20 jak się biło w jakiegoś Monka czy w jakiegoś Gula, to już wtedy było dużo, nie? Dobra, gdzie jest ten Behemoth? Ale to jest przesada, nie? To jest przesada. Za 500 człowieków demona. O, jest Behemoth. Za ile? W Behemota? 300. Behemoth chyba ma najwięcej defa, nie? Ale to widzisz, no mogę ręce dać do góry i rzeczy się dzieją same. Tutaj nawet nie musiałem używać żadnych run, chociaż jeden potion użyłem przez przypadek. Ale dobra, za chwilę otwieramy drugiego questa, zobaczymy, co będzie trzeba zrobić. Oby to nie było coś na wzór Postmana. Okej, mamy to. Battlestone do imbu się przyda. I co my tu mamy? Done, Done, Done i Done. Dobra, pierwszy quest za nami. Zobaczmy, co jest w drugim. Okej. W drugiej misji musisz zdobyć jeden z przedmiotów, który wywoływał niegdyś ekscytację u graczy, używając przedmiotów z plecaka i czarów. Bochy, Demon Shield, Royal Helmet, MPA, Golden Armor, Golden Legi. Ważne, jak znajdziesz, nie wyrzucaj. Ważne, jak znajdziesz, nie wyrzucaj przedmiotu. Okej, jak znajdziesz, możesz przejść do kolejnej misji. No to mamy tak, Legion Helmet, Chain Legi, Plate Armor. Matko, ale się przypomina, co? Stary, dobry człowieku secik, chociaż ja bym tutaj zamiast tych legów wrzucił sobie plate legi i to jest prawie ten sam secik co kiedyś. No co najlepiej będzie zdropić? No patrząc na to, Royal Helmet to Hydry DL, Demon Shield demony, MPA demony, Golden Legi też chyba demony, więc te demony by tutaj najbardziej pasowały. To może być długie, szczerze mówiąc, bo to jest single target, bicie i zastanawiam się, czy mimo wszystko no najlepszy na to nie będzie Fairway, więc spróbujemy na tego Fairwaya dolecieć, tak przy schodach chociaż sobie to łupać.
No nie wiem, no ja tutaj strzelam chyba w Demon Shielda najszybciej. Muszę zobaczyć, z czego leci Golden Armor, ale chyba z czegoś na Fairwayu też. Czaję, Golden Armor. Tibia, z czego leci? Z Hellflyer Boy. Hellflyer Boy leci. Z Masakry, Warlocka, Servantów. No to Hellfire'ki też są tutaj. Hellflyerki. Mamy demona za 500 z Hunting Speara. 400. Okej. Już nie pamiętam, jakie ja tutaj mogłem czary używać, ale wystoimy sobie tak, nie ma najmniejszego problemu. Tylko z maną może być problem. Te weksklawy... A z weksklawów nie leci też coś demonowego przypadkiem? 700 w krytyku z Hunting Speara, człowieku. Jakim cudem? Jakim cudem? O co tu chodzi? 700 w krytyku. No nie ma niestety, lecimy z Vexem. Dobra, użyjemy sobie Great tych, co? Great Spiritów chociaż troszkę. Z ręki będę puszczać, jak już na retro się bawimy, to jak na retro, co? Pięknie, 800 Vexa w krytyku. No, powiem wam tak, jak spojrzycie na mój licznik staminy i zobaczycie, co ja aktualnie robię, to przecież jakakolwiek osoba na high levelu to chyba sobie włosy wyrywa, nie? <laughs> O co tu chodzi? A ja szukam Demon Shielda. No dobrze, dobrze. No, powoli zbliżamy się do dobicia Vexclawa. Zobaczmy, co ciekawego z niego poleci. Uwaga! Niestety, szukamy dalej, szukamy dalej. A, ja też mogę korzystać z przedmiotów, które zdropię w sumie, więc spoko. Szukamy dalej. Ktoś tu chyba po Fairwayu biega, ale spoko, damy radę. GFBK, Thunderstormy, no nie za wiele tutaj mamy tych run i temasków. No nie mam tutaj imbuingu, oprócz wbudowanego krytyka, więc to też jest problematyczne. Najlepiej byłoby na demonach, nie? Ale no niestety tutaj tego Grimlicza, chociaż z Grimlicza chyba też coś leci. Demon Shield, co? Też chyba poleci. No tutaj jest największe prawdopodobieństwo. No, uwaga! Dawaj, dawaj, dawaj. Ostatni hit. Demon Horn. Niestety, moi drodzy. Mamy Demon Horna, ale mamy też manasy, które tutaj mogą nam się przydać. Cyk. Musimy sobie greaty używać. Okej. Ciekawy jestem, jak pójdzie nam z kolejnym questem. A, Life Ringa też mam. Dobra, w porządku. Co tu jest? Golden Legi, MPA. No nie, no gdyby mi MPA poleciało, to już byłoby naprawdę mocno. Użyjemy sobie Awaska, żeby sobie pomóc. Trochę ich tutaj mamy. Uwaga! No niestety, aż mi się boost skończył, człowieku. Great Health Potion, nie wiem po co. Mamy Vexa i mamy Demona. No niestety. Robi się coraz gorzej, bo nie mamy imbuingu. Już mi zaczyna brakować many. Wezmę sobie Ultimate'a, Greata. Uwaga! Demonic Essencja, no niestety. Ale mnie brat ujebał, nie? Ale mnie bracioch uwalił z tym. Dobra, umówmy się, że jak upierdolę i zdropię tego Demon Shielda czy cokolwiek, to zrobimy cięcie, co?
Ja pierdolę, skull helmet, miał być demon helmet, człowieku, demon helmet. No nic, stary, no co ja mam ci powiedzieć? Zobacz, ile mi zostało HP, nie mam żadnych supli, no nic nie mam. Że misja nieskończona. Zobacz, mogę jeszcze te 100 GFB-ków, nie mam ani potionów, jestem na totalnym deep redzie, mam 4000 HP, siedzę w jakimś plate secie, człowieku. Ja z tych Verelionów już nie wrócę, nie? Kto stworzył tego questa, ja się pytam? Who the fuck create that? Gold ingot. Jeszcze rozumiem, gdybym mógł z zdropionych rzeczy kupić sobie potiony. No ale nie mogę. Może life ringa wrzucę, może to mi coś da. Zobacz, stary. Przecież ja tego w życiu nie upierdolę. Moja stamina robi papa, ja już to nagrywam 42 minuty. Zobacz, jak to łupie, zobacz, jak to łupie. No przecież no nie zrobię. No 2000 level, stary, nie może zdropić jednego itemaska, nie? Ale piździawica. No dawaj. O nie, użyłem ofensywnego czaru, sorry, przez przypadek, ale to i tak nic nie zmienia. To i tak nic nie zmienia, mamy Ultimate Health'a. Ostatnia szansa, stary, no jak to nie, to ja więcej chyba nie, no nie będę lecieć. Z tego questa uznamy za nieukończonego. I nie wiem teraz, czy zaglądać do kolejnego, czy pozostawić to w tajemnicach czeluści, co tam było w kolejnych questach. No niestety, no, może drugą szansę sobie zostawię na... Może drugą szansę sobie zostawię... Ej, ja w sumie level broni mogę wbić, ale to w sumie i tak już bez znaczenia. Zobacz, ile ja mam HP, 4 koła HP. No nie ma. Ultimate Health Potion, niestety. No to była moja ostatnia szansa na jakiś, nie wiem, Golden Legi, MPA, Demona, D, T, D... Aha, to jest 1%. To za dużo mi tutaj nie daje, stary. No nie wiem, no dupa. <laughs> Dupa blada, stary. Suple mi się skończyły, wszystko mi się skończyło. Przerosło mnie to. Golden Legi, Golden Armor, MPA, Royal Helmet, Demon Shield. Mógłbym teoretycznie na DL pójść na Royal Helmet, ale jakie jest prawdopodobieństwo, stary? Dobra, chuj, zobaczę, co jest tutaj. Poziomy, oddajesz mu przedmioty, które znalazł w misji. Aha, dobra. W trzeciej misji musisz udowodnić, na czym polega rola gracza top 1. No to chyba nie jestem najlepszym przykładem na to. Dobra, dalej nie czytam, dalej nie czytam. Mam tu ichy, bomby, ale z tymi potionami ja nawet, stary, nie uleczę się do fulla, no. <laughs> Dziękuję bardzo, dziękuję za to piękne oglądanie. No cóż mogę wam powiedzieć, no nie tylko 2146 level, no nie tylko został stworzony po to, żeby robić nie wiadomo jakie liczby, został również stworzony po to, żeby robić takie głupie rzeczy. Zobacz, leczy nas gościu tutaj, no to już cheat code, to już cheat, nie powinno tak być, nie powinno tak być. No, niestety, nie wiem, co robię. <laughs> Dobra.
Aj, chuj, pójdzie to na YouTube'a, niech będzie. Dziękuję ślicznie za uwagę, trzymajcie się, do zobaczyska i sympatyczne tibijskie papa.